Co nowego w wersji 2.2 Affinity Designera? Zaczynamy od moim zdaniem najważniejszej nowości. To funkcjonalność nazwana Move Data Entry. Nie jestem pewny, jak to przetłumaczyć, powiedzmy parametry przemieszczenia. Jak to działa? Jeżeli zaznaczymy obiekt, może to być obiekt wektorowy, może to być tekst lub zdjęcie lub grafika, obiekt bitmapowy i naciśniemy klawisz Enter, uzyskamy dostęp do nowego okna. Jak widzimy, okno to umożliwia nam przemieszczenie obiektu albo stworzenie jego duplikatu, powielenie go. To funkcja, której naprawdę w designerze brakowało. Jak działa? Działa bardzo prosto, w oparciu o parametry widoczne w tym oto oknie. Obiekt możemy przemieścić. Jak widzimy, w tym wypadku ma on około 100 pikseli szerokości, więc przesunę obiekt w poziomie o powiedzmy 150 pikseli. Zatwierdzam klawiszem tabulatora i obiekt został przemieszczony. Widoczna jest także pierwotna pozycja tego elementu. Oczywiście w ten sam sposób działa przemieszczanie obiektu w pionie. 200 pikseli. Zatwierdzam tabulatorem, ponieważ aby pozycja obiektu została ustalona, musimy ją zatwierdzić. Ma to zaletę, mianowicie taką, że cały czas możemy modyfikować położenie obiektu. Jeszcze jednym parametrem jest parametr odległość. To odległość pomiędzy pierwotnym środkiem obiektu a bieżącym. Może zatwierdźmy. Proste i wygodne. Ale dużo ważniejsza funkcjonalność tego narzędzia to możliwość tworzenia duplikatów. Klawisz Enter. Zasadniczo praca wygląda identycznie, ale jeżeli modyfikujemy parametr lub parametry, to możemy zaznaczyć dodatkowo opcję duplikat i zdefiniować liczbę kopii. Proste i skuteczne. Jak widzimy, obiekty możemy też obracać, co jest dosyć istotne. 90 stopni. I kolejne kopie będą obracane także o 90 stopni. Możemy zrezygnować z wprowadzanych zmian lub zatwierdzić. Enter. To, w którym miejscu ekranu pojawi się nowe okienko, zależy tylko od nas. Okno zapamiętuje swoje położenie. Enter. Narzędzie zapamiętuje również ostatnio wprowadzone dane. Ale podczas pracy z duplikowaniem ważną rolę będzie pełnił punkt zaczepienia. Domyślnie nie jest on widoczny w designerze. Możemy skorzystać z funkcji dostępnej na pasku kontekstowym. Uaktywniamy sobie środek obrotu i możemy poprzez zwykłe przeciągnięcie zmienić jego położenie.
W tym momencie zmieni się sposób, w jaki obiekt będzie reagował na transformację. Enter. Wybiorę obrót, na przykład o 45 stopni, możliwość tworzenia duplikatu i liczba kopii. Naprawdę brakowało takiego narzędzia w designerze i świetnie, że się pojawiło. Od teraz możemy definiować parametry dla nowego obiektu przed jego utworzeniem. Nowa funkcjonalność związana jest przede wszystkim z tworzeniem obiektów. Wybieram więc dowolny obiekt. W normalnej sytuacji tworzymy obiekt, przytrzymując lewy klawisz i przeciągając. Jeżeli zamiast tego przytrzymamy klawisz Ctrl i nie przeciągniemy narzędziem, a po prostu klikniemy, pojawi się nowe okno. Okno, które umożliwi nam właśnie zdefiniowanie parametrów dla nowego obiektu. Jakie to parametry? To zależy od konkretnego obiektu. Jak widzimy, w tym wypadku możemy zdefiniować długość, szerokość obiektu. I jako że mamy do czynienia z zaokrąglonym prostokątem, to możemy także zdefiniować stopień zaokrąglenia narożników. Oprócz tego możemy także zdefiniować punkt zaczepienia. Ma to wpływ na pozycję obiektu. Parametry możemy modyfikować do momentu, w którym nie zatwierdzimy ustawień. Ctrl. Okno zapisuje ostatnie ustawienia i pojawia się w tym miejscu, w którym je ustawiliśmy. Ctrl. Tak jak wspomniałem, to jakie parametry znajdziemy w tym miejscu, będzie zależało od konkretnego obiektu. Na przykład jeśli chodzi o narzędzie tworzenia gwiazd, to wygląda to następująco. Ctrl, klikam. Również możemy zdefiniować wymiary, długość, szerokość, ale także pozostałe ustawienia charakterystyczne dla tego obiektu. Możemy kontrolować liczbę ramion, a także ich rozmiar. Nowa funkcja działa przede wszystkim z obiektami, ale warto wiedzieć, że działa także jeśli chodzi o obszary robocze. Nowy obszar roboczy, narzędzie tworzenia obszarów roboczych, Ctrl i mamy okienko z ustawieniami. 1000 na 500 pikseli. I został przygotowany nowy obszar roboczy. I kilka funkcji z kategorii mała rzecz, a cieszy, czyli drobiazgów, ale drobiazgów, które realnie wpływają na komfort pracy z designerem. Pierwsza nowość dotyczy prowadnic. Od teraz mamy możliwość zmiany koloru prowadnicy. Możemy skorzystać z pełni funkcjonalnego okna do zarządzania kolorem.
i zmienić kolor prowadnic. Właściwie to brakuje jeszcze tylko jednej funkcji, czyli możliwości umieszczania prowadnic pod kątem i będzie można powiedzieć, że designer jest w pełni wyposażony w taki podstawowy zestaw funkcji związanych właśnie z prowadnicami. Jeśli zaznaczysz obiekt lub obiekty, a następnie przytrzymując klawisz Alt, klikniesz ikonę dodawania nowej warstwy, to zaznaczone elementy, zaznaczone obiekty automatycznie zostaną umieszczone w nowej warstwie. Polecenie to dostępne jest także w menu kontekstowym. Zaznaczam obiekty, prawy klawisz, przenieś zaznaczone do nowej warstwy. To również funkcja, która naprawdę w realny sposób wpływa na komfort pracy z programem. Jeśli dłużej przytrzymasz klawisz skrótu, to będziesz mógł powrócić do wcześniej używanego narzędzia. Ta funkcjonalność działała także wcześniej, ale w ograniczonym zakresie. Dokładniej mówiąc, była związana tylko i wyłącznie z narzędziem przemieszczenie. Teraz działa z większością skrótów, z większością narzędzi. Ja wybiorę może wypełnienie, wypełniam obiekt, przytrzymuję klawisz skrótu, dzięki któremu będę mógł utworzyć obiekt, klawisz M, rysuję, cały czas trzymam klawisz M, kończę rysowanie, zwalniam klawisz i mogę wypełnić obiekt. M, rysuję, kolor, wypełniam. Przytrzymuję, tworzę i wypełniam. W tym aktualnieniu znajdziemy także dwa nowe tryby widoku. Menu widok, tryb widoku, a tutaj, tak jak wspomniałem, dwa nowe tryby. Pierwszy to skala szarości. Zgodnie z nazwą będziemy mogli nasz projekt podejrzeć właśnie w skali szarości. I drugi tryb. Najpierw odznaczę tryb skala szarości. Menu widok, tryb, ukryj efekty. Ja mam zaaplikowane efekty do kilku obiektów. Widać to także w panelu warstwy po specjalnej ikonie oznaczającej efekty. W przypadku złożonego projektu, kiedy tych efektów mamy naprawdę sporo, potrafią one dosyć mocno obciążyć komputer. Ukryj efekty. Dalej mamy informację o tym, że efekty są przydzielone do danych obiektów, do danych warstw, ale nie są wyświetlane, co pozwoli oszczędzić zasoby komputera. Kolejna nowość związana jest z pracą z węzłami. Jeśli klikniemy na wybranym węźle prawym klawiszem, znajdziemy polecenie Usuń węzeł. W górnym menu pojawiły się dwa nowe polecenia. Pierwsze z nich w menu warstwa to polecenie Utwórz symbol. To oczywiście nie jest nowa funkcjonalność, ale teraz możemy ją obsługiwać z pomocą i nowego polecenia, i przede wszystkim skrótu klawiaturowego. Drugie polecenie natomiast znajduje się w menu Zaznacz. To polecenie Zaznacz wszystko na bieżącej warstwie. Zgodnie z nazwą pozwoli nam zaznaczyć wszystkie elementy, ale na jednej konkretnej warstwie, tej, z którą aktualnie pracujemy. W przypadku środowiska Pixel Persona możemy korzystać z nowych skrótów klawiaturowych. Dwa najważniejsze związane są z wypełnianiem.
Przyda nam się jeszcze nowa warstwa pikseli. Alt plus Backspace wypełnia w tym wypadku warstwę kolorem pierwszego planu. Ctrl plus Backspace wypełnia kolorem drugiego planu. To kolory, które mamy zdefiniowane w tym miejscu. Z nowych skrótów możemy także korzystać, gdy pracujemy z zaznaczeniami. Zaznaczenie, może zmienię kolor, żeby było widać na bieżącym tle. Alt Backspace, Ctrl Backspace. Proste i praktyczne. A jak już jesteśmy w środowisku Pixel Persona, to jeszcze kilka skrótów związanych głównie z pędzlami. Narzędzie pędzel. Nawiasy kwadratowe regulują rozmiar końcówki pędzla. Od teraz nawiasy kwadratowe współpracują także z klawiszem Shift. Shift plus nawias kwadratowy i możemy kontrolować twardość końcówki pędzla. Shift, prawy lub lewy nawias kwadratowy. Klawisz Shift plus cyfry na klawiaturze pozwalają nam kontrolować przepływ. Shift. A jeżeli pracujemy z narzędziem, na przykład niech to będzie narzędzie smużenie, z narzędziem, które posiada parametr intensywność, to cyfry pozwolą nam kontrolować właśnie ten parametr.